Siemano graczu, siemaneczko mordeczki, słuchajcie, chciałbym wam pokazać kilka moich meczów z Brawl Stars, bo ostatnio trafiła się niesamowita mapa, która jest po prostu chyba dla mnie stworzona na Showdownie, gdzie grałem sobie Bullem i zdobyłem taką masę pucharów, pucharków w dość krótkim czasie i myślę, żeby jakby grać cały dzień, to można by ubić z trzysta, może pięćset przy dobrych wiatrach, naprawdę szło mi niesamowicie, zobaczcie kilka meczów, pokomentuję to, bo ogólnie e, nie, nie robię tego na żywo, bo nie miałem drugiego telefonu, żeby nagrać siebie, dlatego nagrałem gameplay, a teraz jakby e, opowiem wam o tym, zrobię taką reakcję na, na to, co, co się działo wczoraj. Naprawdę było niesamowicie. Zapraszam serdecznie do oglądania. Lecimy z tematem. Zanim przejdziemy do filmu, zasubskrybuj proszę mój kanał z dzwoneczkiem, dzięki czemu nie przegapisz żadnej super gry. Solo Showdown lecimy. Pierwsza rozgryweczka chyba była najlepsza po prostu. To było niesamowite, co tam mi wszystko wychodziło po prostu. Bierzemy sobie jedną, jeden boost, drugi i potem lecimy. W ogóle tutaj w koło jest wszędzie, wszędzie bush, także mogłem się chować. A wiadomo, Bull z krótkiej odległości jest po prostu zabójczy i to dosłownie. Okej, mamy już cztery, cztery boosty, nie wiem jak to się nazywa dokładnie. Możecie mi dać e, w komentarzach, napisać, dać znać w komentarzach. Tutaj fajnie nie poszedłem od razu na tą skrzynkę, tylko widziałem tam Shelly, która się tam czaiła jak niewinna owieczka i musiałem ją upolować. No i kilka chwil, czterech brawlersów zostało, ja mam siedem boostów. To była ma- mapa z tym robotem, nie wiem jak on się tam nazywa dokładnie, ale tutaj sobie elegancko ktoś zginął, ja sobie zebrałem, mam już dziewięć. I lecimy w bush. I idę cały czas za tym robotem, bo on zdradza oczywiście pozycję innego gracza. Ten gracz już prawie dobił tego robota. No, Shelly go dobiła, trzech zostało. Tutaj kolejna Shelly zdechła, shutdown, showdown znaczy się. I, i tutaj, i nie wiem, i to musiał być jakiś początkujący gracz, który się gdzieś zagubił, bo no nie robi się takich rzeczy, wystawił mi się jak na tacy. Łatwa, łatwa wygrana w, nie wiem, w dwie minuty. To było super, to było niesamowite. <laughs> Lecimy dalej. Okej, tutaj był... Poszedłem sobie na tą małą karcianą postać, nie wiem nawet jak się ona nazywa, też możecie mi dać znać. Tam El Primo w tle jest. Tutaj, o, nie zauważyła, że chyba kryje się w buszu. El Primo tutaj by mnie zabił z racji tego, że nie byłem wystarczająco blisko. Na szczęście z racji tego, że wcześniej zabiłem tamtą postać, to miałem ulta, dzięki czemu mogłem uciec. I teraz El Primo już z bliskiej odległości. A nie, jeszcze go nie zabiłem jednak, jeszcze nie.
Uciekł, to był mój błąd, ale tutaj kryła się kolejna owieczka. Tutaj znowu mogłem sobie uciec, bo byłem w lekkim potrzasku, także trochę się tutaj działo. Czterech brawlersów zostało, tam znowu robocik kogoś... Oj, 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 no kogoś tu było widać. Kurde, zabiła mnie. What the fuck. Ja myślałem, że tutaj mam wszystko pod kontrolą, a tu proszę bardzo. To ktoś tu mnie wrąbał w pułapkę, ale trzy pucharki były, także ciągle jesteśmy na plus. Naprawdę tutaj, jeżeli mądrze się grało, to ciężko było te pucharki stracić, naprawdę. I serio, jakby się miało cały wolny dzień, to można by tu wbić co najmniej z pięćset pucharków. No dobra, pięćset to nie, bo różnie bywa, ale z trzysta jak najbardziej. Ja chyba nagrywałem to z pół godziny, maksymalnie czterdzieści minut i wbiłem jakieś pięćdziesiąt pucharków. Tutaj zaczął mnie gonić robot niestety. Jakoś próbuję się wywinąć, nie wiem, co tu się odwali, może mi się uda. Tutaj musiałem ominąć tą skrzynkę niestety. Okej, może mi się uda uciec. Tu było, już musiałem się wyjść z buszu niestety. Ale na szczęście udało mi się uleczyć. Zaraz może uda mi się nawet zgubić robocika. Siedem laurerów zostało. Tutaj jest El Primo, może jakoś się... O nie, tutaj zakręciłem. Mały błąd zrobiłem, bo mogłem go już dawno zgubić. Nie wiem, dlaczego chciałem pójść do tego El Primo. Ale ciągle jestem w grze i tu się wszystko może wydarzyć. Na granicy strefy. Robocik już dawno za mną. Tutaj zmierzam w kierunku Shelly. Ona mnie tutaj bije rozsądnie, bardzo rozsądnie. Ale robocik już ode mnie odszedł, ja mogę się już skryć w buszu. Shelly zaraz do mnie przyjdzie, nie, jednak jest ciągle mądra, ciągle, ciągle mnie tam bije. Nie da się, nie przyjdzie do mnie zbyt blisko i bardzo mądrze. Ale tutaj już niestety, dla niej niestety podeszła, trochę się zniecierpliwiła chyba. Oczywiście kolega musiał do mnie napisać w bardzo istotnym momencie. Nie, nic z tego nie będzie, Mikołaj, nic z tego nie będzie. I showdown elegancko, ja skryłem się w krzakach. Tutaj niestety dla mnie troszeczkę zepsułem, jeżeli chodzi o poruszanie się, bo ona mnie tam sukcesywnie biła, nabijała sobie ulta i mnie po prostu zabiła, ale kolejne plus sześć, drugie miejsce, super. Jak tyle się działo w tym meczu i ja dotrwałem do drugiego miejsca, to naprawdę myślę, że to jest spoko.
Okej, nie lubię y, się respić na samym rogu mapy, bo muszę strasznie dużo biec. Nie wiem, gdzie są te skrzynki, jak widzicie nie ma żadnej, tutaj Bull z jakąś walczy. I na szczęście chyba uda mi się go ubić, prawie mi się udało. Tutaj powinienem do niego podejść wcześniej, już zdecydowanie wcześniej powinienem to zrobić i wtedy mógłbym go e, elegancko dobić i by było po sprawie, bo miał o wiele mniej życia ode mnie, ale no... Tak to jest, jak się człowiek nie może zdecydować. Ale szczerze mówiąc, na showdownie to o wiele lepiej jest zrezygnować z pewnych ruchów, niż iść na całość i potem okazuje się, że jest ktoś trzeci i tak naprawdę zbiera wszystko. Tutaj się nieźle biją. Tutaj dwie pieczenie na jednym ogniu, z racji tego, że na szczęście to był tylko Poco, który nie ma jakoś nie wiadomo e, jakiego hita. Dlatego mogłem zabić chyba Shelly, a potem zająłem się nim, z racji tego, że był na bardzo bliską odległość. I mamy cztery boosty, lecimy sobie w koło, tutaj lekka przycinka, nieważne, nieważne. Tutaj już z racji tego, że strefa się zbliżała, pomyślałem, że pójdę bliżej środka. Chociaż nie wiem, czy to właśnie... <laughs> Pomyślałem to samo wtedy, co teraz, że zbyt blisko nie ma co podchodzić, bo tam robot może się zrespić i po co jakby mnie ganiał przez całą mapę, co nie? Okej, gamesity sobie stoi teraz w krzaszkach przy samej strefie, nikt mnie raczej od tyłu nie zajdzie. Niestety robot się zrespił tuż przy mnie, no nie miał gdzie po prostu. Ale i tak chyba, tak, nie poszedł do mnie, tylko poszedł do drugiego gracza, także ja sobie teraz elegancko zerkam na niego, patrzę, gdzie on jest. On ma aż dziewięć boostów, co daje mu zdecydowaną przewagę, chociaż bije go ten robot, co jest bardzo dla mnie korzystne. I zobaczymy, co się stanie, bo szczerze mówiąc nie pamiętam. Fajnie, bo mogę to oglądać tak samo jak wy, tak naprawdę. Komentuję to sobie. Kurczę, znowu robot i znowu mm, kombinuję. Niestety on się zrespił już całkiem, jeżeli chodzi o żyćko. Ale tutaj zrobię fajną rzecz, patrzcie, co się stało. Pobiegłem, troszeczkę mu życia zabrałem, robot się do niego zbliżył i wygrałem. Naprawdę fajnie, to był fajny, fajny meczyk, mi się podobało, myślę, że wam też. Okej, lecimy dalej. Tutaj się znowu zrespiłem na skraju mapy, na szczęście była skrzynka koło mnie. Także troszeczkę życia dostałem. Tutaj El Primo, Shelly, tutaj El Primo wali w ciemno. O, jest na szczęście blisko był, co udało mi się dzięki temu go zabić. In- inaczej jakbym uciekał, to bym był ofiarą losu po prostu. Tutaj sobie czatowałem trochę na niego. Trochę go pozabijałem. Z tyłu czatował na mnie. Wow, ledwo co, ledwo co. Z tyłu tam był ból, dlatego... Mm, nie chciałem się zbytnio teraz na, na, te, na tego boosta rzucać. Nie wiem, gdzie on się tam kryje teraz w krzakach.
No ale postanowiłem troszeczkę poczekać, tu zerkam na niego, ale nie ma go, więc idę dalej w bush. Trochę czekam tutaj sobie przy strefie. Wchodzę do środka. Tam się Shelly bije, tam się Shelly bije z, z robotem. Tutaj chciałem wykorzystać sytuację, shutdown, showdown znaczy się. Chciałem też zabić robota, nie wiem, czy to jest dobra myśl, z racji tego, że nie wiem, gdzie jest przeciwnik. Ale okej, dobra, teraz już wiem, mam dziesięć, dziesięć do pięciu. Trochę, trochę tutaj zepsułem, trochę tutaj zepsułem, bo z racji tego, że no widzicie, co się dzieje, niestety. Jakbym bardziej zdecydowany był i lepiej użył tego ulta, albo może w innym momencie w ogóle, to wygrałbym ten mecz, ale plus sześć, jak widzicie, chyba tam było czterdzieści sześć pucharków na plus, tysiąc dziewięćset pucharków ogólnie wbite. Naprawdę piętnaście trzydzieści minut nagrywałem to i o tak o, także czekajcie na tą mapę, nie wiem kiedy ona, kiedy ona znowu się pojawi, ale była niesamowita. E, bardzo mi się fajnie na, na niej grało. Myślę, że ogólnie fajnie wam się oglądało też tą moją reakcję na to, co się tutaj działo. Trzymajcie się, do następnego, obejrzyjcie inne moje filmy. E, widzimy się już w kolejnych filmach na moim kanale. Yo mordeczki, yo!